Proszę Państwa, jeżeli nie zaksięgujecie ostatniej faktury w działalności gospodarczej, to macie do tego prawo. Macie prawo podjąć decyzję, że umowa leasingu umową leasingu, a umowa kupna sprzedaży samochodu od firmy leasingowej do Was to jest inna umowa, bo ona jest inna. I bez względu na to, czy tam jest napisane Jan Kowalski firma, czy Jan Kowalski na fakturze, to nie ma znaczenia. To jest inna umowa. To, co mówią urzędy, nie ma znaczenia. Znaczenie mają to, jakie są interpretacje, jakie są wyroki sądu. I to nie jest bułka z masłem. Da się to porządnie przeprowadzić. Jeżeli jest taka wasza intencja, żeby podarować komuś samochód, to zawsze możecie to zrobić i nikogo to nie będzie interesowało. Oczywiście możecie wejść w spór z Urzędem Skarbowym, więc trzeba przeliczyć, czy nam się to w ogóle opłaca, no bo ktoś ten spór później będzie musiał prowadzić, prawda? Wszystkiego dobrego. Nie zapomnijcie mnie zaobserwować. Dziękuję.